Stanowski!
No witam, trenerze.
Dzień dobry.
Piękny poranek y, piątkowego dnia. No ale jesteśmy w Zielonej Górze. Co my tu robimy?
E, szykujemy się do meczu najbliższego z Rakowem Częstochowa i korzystamy z uprzejmości e, trenowania na sztucznej murawie, która jest bardzo podobna do tego, na której jutro wystąpimy w meczu ligowym.
Mecz jest jutro. To co my będziemy robić dzisiaj w Częstochowie?
Jedziemy dzisiaj, żeby się do, porządnie wyspać przede wszystkim, e, a, bo gramy, bo gramy o dwunastej trzydzieści, więc wyjazd w dzień meczowy byłby no, dość mocno, dość mocno obciążeniowy dla, dla chłopaków, więc postanowiliśmy pojechać dzisiaj. E, no i jako że, jako że okazało się, że dzisiaj też wieczorem jest mecz Ekstraklasy, to też z uprzejmości Rakowa Częstochowa udało nam się załatwić bilety, wejściówki na ten mecz i, i oby tylko pogoda była, żebyśmy w fajnej, fajnej atmosferze ten mecz sobie obejrzeli.
Damian, ty ciągle uśmiechnięty jesteś.
No tak, bo mamy dobre nastroje, właśnie skończyliśmy aktywację przedmeczową, tak jak co tydzień, yy, tym razem jednak na sztucznej płycie, bo, bo chcemy się przygotować do tego, żeby jednak yy, tą sztuczną płytę poczuć, bo Raków gra na, na, na nie gra na tutaj, na... Weź jeszcze raz.
Otwarte jest, nie?
Będziesz pytał?
Bo jak z tą naturalną murawą jest, Damian?
Yy, no jest tak, że Raków jako jeden z dwóch zespołów gra na tej naturalnej płycie. Yy, no i tak, w cudzysłowie oczywiście, no, naturalna to ona za bardzo nie jest, ale no dzisiaj zrobiliśmy trening też na, na sztucznej nawierzchni z, z tego względu, żeby się już trochę przygotować.
W cudzysłowie.
Dlatego dzisiaj aktywacja tutaj w Zielonej Górze i, i ruszamy zaraz do, do Częstochowy na, na mecz jeszcze dzisiaj, obejrzeć.
Damian fajny chłopak, fajny chłopak, szkoda, że nie gra, nie?
Yy,
Ale chłopaki, ostatnio był kierownikiem zespołu, prawda?
A czemu są wywiady ciągle z kierownikiem zespołu?
Tak.
Dlaczego nie może z kimś, kto gra, kto decyduje o losie w większym stopniu?
muszę powiedzieć, że chciałem grać, ale jak widzę, jak grają oni, to naprawdę no nie jest to ten poziom.
To zazdrościsz.
Nie, wolałbym grać, wolałbym grać wyżej niż, niż grać taką padakę,
To i wolisz zostać kierownikiem. Ale,
Trzeba jeszcze,
ale
ale wyżej gdzie?
Grzymiemu trzeba odpowiedzieć. Trzeba Grzymiemu jeszcze na to pytanie odpowiedzieć.
co?
Dlaczego właśnie nie, nie przeprowadzają tych wywiadów z tymi, co grają i decydują o losach meczów, prawda?
Tak, tak, tak.
Jestem tego samego zdania. Ktoś jest do zwolnienia.
Ja myślę, że po prostu Gizmo, Gizmo
Albo kierownik, albo Gizmo.
Albo koordynator.
przeprowadza wywiady z kompetentnymi ludźmi, żeby te wywiady jakoś wyglądały, tak?
Albo koordynator.
A wy jak wychodzicie po tych meczach i o, o, kopłem, że mi, no to to jest później ciężko to pokazać ludziom w filmikach. Dlatego no, Gizmo po prostu decyduje o tym, że kierownik czasami musi wyjść do
Tak, tak. Damian, Damian, dziękuję.
Słuchaj, kierowniku.
wywiadu, ja to rozumiem.
Jestem od niego szybszy.
Za dwie dwunasta idziemy pod stadion Rakowa. Stanowski!
Stanowski! Ludzie! Tu nikogo nie ma.
Zabijamy się.
No i znowu Grzymi się widzimy.
Zgadza się, zgadza się.
Po ostatnim joke'u we Wrocławiu kibice się domagają kolejnego. Masz coś w ręk...
No nie dziwimy się, nie dziwimy się szczerze.
Macie coś, chłopaki, w rękawie?
Nie dziwimy się, oczywiście jesteśmy przygotowani. Eee, a żart brzmi następująco. Jakie miasto ma najwięcej grabarzy?
Częstochowa.
Panowie, na ile ten mecz jest dla nas ważny?
Chuj jak każdy na
Dokładnie. Tak? To jest, to jest bardzo ważny mecz, ale to nie jest mecz chyba mniej ważny niż ten, co będzie za tydzień, albo ten, co był tydzień temu. Spokój, panowie. Spokój to jest podstawa. Zaangażowanie, spo, zaangażowanie to zawsze macie. Nie mogę chyba złego słowa na tym, na tym temacie powiedzieć. Musimy dołożyć jeszcze te, do tego spokój z piłką i będzie wszystko ok. Dobra? To jest, to jest klucz, bo tu mogą być różne sytuacje. Tak? On jest sztuczna, mogą być waruny, waruny dla nas nie, nienaturalne, ale musimy zachować spokój, panowie. Ok?
Gajdi, jak ci się podoba w Częstochowie?
Ładnie jest, ładne miasto. Tylko szkoda, że sztuczna trawa, że nie natural.
No widziałem na profilu Rakowa, że projekt stadionu jest już nowy.
No jest, ale już go trochę długo, długo go robią trochę. No tak naprawdę wydaje mi się, że po prostu taki zespół i taka drużyna musi mieć lepszy stadion trochę.
Rozmawialiśmy wcześniej, mówiłeś, że grałeś tak jak chłopacy przed chwilą w takim roczniku i to wspomnienia przychodzą teraz na myśl?
No, dokładnie tak jak mówisz, są wspomnienia. Co ciekawe, e, nigdy tutaj nie przegrałem jeszcze i mam nadzieję, że tak samo będzie dzisiaj, że nie przegramy tutaj. I będą trzy punkty i, i będzie szczęśliwy powrót do Bytomia.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Na pewno oczekiwania były większe, bo przyjechaliśmy do Częstochowy po trzy punkty. Też optymalnie chcieliśmy się do tego spotkania przygotować. Byliśmy dzień wcześniej, tak jak to powinno wyglądać, myślę, na tym poziomie. Co do samego przebiegu spotkania, no to pierwsza połowa na pewno realizowaliśmy założenia, które gdzieś tam w tygodniu sobie założyliśmy. Natomiast no, w drugiej połowie czegoś zabrakło. Mieliśmy swoje sytuacje, przespaliśmy moment między pięćdziesiątą a sześćdziesiątą minutą, gdzie, gdzie mieliśmy kilka dogodnych sytuacji i później e, no, przeciwnik doszedł do głosu. Miał kilka bardzo groźnych sytuacji, gdzie broniliśmy się w polu karnym, daliśmy się zdominować, zeszliśmy do naprawdę bardzo niskiej obrony, bardzo często broniliśmy samego pola karnego. Dowozimy punkt, natomiast no, nie jesteśmy zadowoleni. Wiemy, ile mamy punktów w tabeli, na jakim jesteśmy gdzieś tam miejscu, w jakiej sytuacji spotkań ligowych zostaje coraz mniej, a my tych punktów bardzo potrzebujemy.